Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z nowej seryjki ARK. Dziś ze mną jest...
Arevenes, hej! Boże, ja ciuchów nie założyłam.
Jesteś w ciuchach, co ty robisz?
Jest?
Boże, kobiety.
A, dobra, nieważne. Nieważne.
Dobra, e, dzisiaj jak, w odci- jak jest napisane, oswajamy parazaury. Generalnie nagrywamy tak jakby drugi raz, bo ARK miał poważne problemy, były, były poważne problemy z serwerem, więc trzeba było resetować.
Mhm. Jakby co tam są mrówki i kompi?
E, W międzyczasie się już trochę z levelem... E, no właśnie widzę kompi. W międzyczasie trochę się z tym levelem e, wybiliśmy, że tak powiem. E, I generalnie budujemy bazę na okrągło, ale bazę pokażemy dopiero jak będzie już w miarę tam skończona. Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię.
No jak mogłeś?
No, a tu.
Tu.
A czemu my tam idziemy? Jest diplodok. Czemu my tam idziemy?
Nie idziemy tam? Dobra, dobra, chodź tam. A, ważki.
Chodź tu za mną, tu będą jakieś parazaury pewnie.
Dobra.
Szukamy parazaurów.
Wiesz, chciałam rozejrzeć się za tamtym tekiem, nie?
No ale tutaj też są takie.
Dobra, to się zobaczy.
A i krokodyl też jest. A on jest martwy.
No.
Skorzystam.
A! Czyli to nie ty mnie walnąłeś!
No nie. Yy, generalnie też...
Tak jakby... Dziś nie wiem, mam więcej niż...
Dobra, niech on uderzy. Dobrze uderzył Trajka.
O! Okej.
Właśnie o to mi chodziło. Yy, zamierzamy też generalnie <clears throat>
Raptor.
oswajać na tym, na kibelsach i będziemy oswajać raczej późniejsze gatunki, bo yy, jakoś później oczywiście te też powtórzymy, żeby pokazać, że kibelsy są szybsze od owocków, jaka jest w tym różnica, jakie standardy. Dobra, szukamy parazaura w takim razie.
Mhm.
To w tą stronę chyba.
Nie walczymy z Dino, uciekamy.
Ale same teki bierzemy, czy, czy ten?
Fajnie by było teki, ale jak będzie zwykły, ładny, co jest mniej prawdopodobne, no to bierzemy zwykłe, no.
Dobra, wiem, że już się pytałem.
Fajnie by było mieć parce. O, tu jest jeden.
No właśnie o nim mówiłem między innymi, tylko że był jeszcze jeden.
No. Ale on jest ładny. Czekaj, on? On.
Wiem, że o to już pytałem, ale <clears throat> nie pamiętam. Parazaury teki mogą się rozmnażać?
No pewnie.
Na pewno? Można mieć małego teka?
Tylko... No pewnie, tylko że z drugim tekiem, nie? Z samicą teka.
Dobra. No to zaczynamy, tak? Ja rzucam bolę, ty strzelasz.
Jest normalne. Czekaj, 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 czekaj. A! O Boże, nie!
Co jest?
Nie, Karno!
<laughs> Beka!
My mamy naprawdę bek. <laughs> Boże, my mamy...
<laughs> Mamy naprawdę bekę! Dobre! Ale się wtr...
Nie, mamy tak...
wpasowałaś.
<laughs> Przez ciebie, że to powiedziałeś, kurde, mamy takiego pecha.
<laughs>
Zawsze nam coś się zabije.
Mamy taką bekę!
Patrz!
<laughs> Podobało mi się to.
Weź.
Dobra, chodź.
A!
Co ty robisz? Nie bij tego!
Kaczka mnie bije! Ale to kaczka mnie walnęła, a nie ja ją. Czemu bronisz kaczki?
Kaczka ją bije, wierzycie w to?
<laughs> Czemu kaczkę bronisz?
Bo kaczka jest bezbronna, a ty masz zidę w łapie.
Ej, ale patrz. Ale ja nie tknęłam jej nawet. Tylko obok niej przebiegałam. Ej, ale serio, no znikąd się Karno pojawiło, z lasku wybiegł, no. Akurat wtedy. Skusiliśmy go. Wiesz co?
Eee...
Nie, idź tu.
Tak.
Trodony to nie dla nas. Jeszcze.
Ale one mocne, tam trzy żółwie się nawalają.
Mhm. No to szukamy paraza...
Dobra, chodź.
Ja doszłam do mostu prawie.
Chodź, przejdziemy przez most.
No to przecież...
Ale ten most.
Tamto?
Eee, no i generalnie właśnie dodaliśmy mod na mosty. One są niezniszczalne dla dinozaurów e, <clears throat> wszelakiej maści chyba. Oswojonych, jak i nieoswojonych. E, mosty trochę nam to ułatwią grę, bo często jest ciężko się przeprawić przez coś i po prostu te mosty ułatwiają troszkę. Polecam tego moda. Idziesz tu? Idziesz.
Musiałam przejść obok terizinozaura. I Karno cię goni od dołu. Pod mostem.
Od dołu słodko.
Pod mostem.
Pod mostem to jakiś żul. <laughs> Nie, nie można obrażać.
I Karno. O, o, właśnie. Kurde, jest tutaj.
Nie, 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 nie. Nie ma oswojenia karno w tym odcinku.
Mm.
Zostaw.
Mm.
O. Jak taki piesek.
Nie.
Wyrażasz niezadowolenie.
Nieprawda.
Dobra, szukamy wciąż parazaura. Mam nadzieję, że będzie tu przy obelisku, bo to jest łatwo oswajać.
Ale mówiłam ci, że nie jestem w pełni ubrana. Rękawiczek nie mam.
Aha, no przykro mi. Naprawdę tragedia.
No i co? No i nic. No nie tragedia, ścieram sobie ręce przez pół. Dobra.
Tu jest rekin, nie wpadnij do wody. To akurat nie jest most od nas chyba.
A co, ty wpadłaś?
Chociaż nie wiem, czy to jest most z modu, czy nie. Raczej nie, ale... To jest chyba obeliskowy. Rekin miał płetwy różowe chyba, ale dobra.
Mhm.
Idziemy.
E, parazaur pomarańczowy taki. Chociaż niezbyt. Gdzie ty jesteś?
No idę za tobą. Nie marudź. No i uwaga.
Ja nie wierzę.
I tronis sobie. Boję.
Taktyczny odwrót.
Mhm. O hej.
Hello. Siup. <clears throat> Kurde. Ciężko z tymi parazaurami tutaj. Co to były za kwiatki?
Mm.
Dobra, myślałem, że to coś specjalnego.
Tam mrówki, więc nie podchodzić.
Where? O, parazaur.
Bronto. Mm. Nie chcemy go.
sto piętnasty. Bordowy parazaur.
A czekaj. Mm.
Co? Kurwa!
Pomarańcz. Ale jest tek tam. Ech. Mam nadzieję, że nic ważnego ci nie za...
Bierzemy tego czy nie?
Czekaj, to był Terizi... Nie, dobra, Boże.
Halo.
Bierzemy teka.
Tylko?
No, nie wiem, tamtego też...
Jest różowy i jest bordowy.
Dobra. Mhm.
Masz lunetę, sprawdzaj ich.
Mhm. Nie, różowego nie bierzemy. Jest średni. Bordowy prędzej.
Dobra, łapiemy. Znaczy ja rzucam, ty strzelasz.
Łuk mi się zacina, jakby co. No, nie wiem na ile mi łuk pozwoli.
Trzy. Dwa.
Czekaj, może zrobiłabym nowy łuk.
Wyrzucę ci w razie co.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 za długo to potrwa. Ja sobie zrobię.
Macham tym nad łbem ciągle, no.
Ja sobie zrobię! Czekaj. Czekaj, jeszcze trochę włókna. Jakbyś dał mi...
Ja nie mogę.
Czekaj, już sobie zbiorę jednak. Czekaj. Ile? Mam. Robię, w... Robię ten łuk. Tylko sobie dodam.
Dobra, ja się rozejrzę tak na szybko wokoło właśnie.
Dobra, jestem go... Czekaj. Gotowa.
Muszę, musimy tutaj jeszcze zabić może Dilo i Kompi.
Mhm.
O kurwa, na pewno te kompi musimy zabić.
Mhm. I Dilo, które właśnie go zabija.
Ja odciągnę kąpiel, zajmij się Dilo.
Mhm.
Bo nie zabiję. Toż tu... Ich suma to chyba...
No on woli, ten parazaur głupi kręci kółka, tak to już by za mną pobiegł Dilo, dobra, już.
pięćsetny poziom tutaj jest z ich sumy, kurna. Powyżej nawet pewnie. Bo mają te, te czterdzieści i pięćdziesiąt. Dobra. Zgubię ich. Jestem. Ała.
No i zniszczyła mi się włócznia. Jakbyś miał jeszcze jakiś.
No czemu tu te kompi wróciły?
O! Dobra. Ej, Karno tu przyleciało jakieś.
Co?
Zabiło parazaura jakiegoś. I leci tutaj. Nie, jednak.
Chyba se żartujesz.
No, to się obejrzyj. Zobacz.
Łoluju! Łoluju! Spierdzielando! Tru, tu, tu. Żyje tam ten parazaur czy nie? Bo ja nie wiem, czy warto lurować go.
Nie mam pojęcia.
Przerzucił się.
Mhm.
Ach.
Wejdę to i zobaczę. Kolejny Karno. Przecież na...
Poziom sześć zero polecam.
Jest, żyje.
To oswajamy?
Mhm. Tylko musimy uważać na te Karno.
Dobra, to ja wracam.
Jest przy Bronto.
No to ja wezmę to karno.
Tylko że tam Dilo chyba jest niedaleko. Nie wiem. Nie. Okej. Jestem przy parazaurze.
Dobra, wiesz co, chyba karno samo się wzięło.
Mhm.
Powinien być spokój, także zaczynajmy. A nie, bo sto do kąpi mnie wpieprza.
Mhm.
Dobra, spróbuję od nich odbiec. Dobra, zaczynam. trzy, dwa, jeden, go. Sama strzelasz, więc będę rzucać tam bombę.
A, dobra. No to przyspieszę.
<laughs> Nie trafiłaś?
<laughs> Trafiłam wszystkie, tylko...
Pamiętam, że była zasada trzech sekund.
Dobra, udało się.
Trochę jej nie przestrzegałam.
No, trudno.
Dobra, mam jagódki akurat.
Dobra, i robimy cięcie, widzimy się za chwilę. Tak jednak nie zrobię cięcia, żebyście tutaj zobaczyli właśnie, jak to wygląda, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent mamy skuteczności, czyli dostaniemy plus siedemdziesiąt jeden poziomów, tam są różne przeliczniki, każdy dinozaur inaczej. E, Im większy ten procent, tym więcej poziomów dostajemy. No i te procenty spadają jakby podczas oswajania, także najlepiej oswajać ich, naj-, ich ulubionym jedzeniem. E, no w tym przypadku kibelsy by najlepiej się opłacały, ale myślę, że z-, oswoimy go zanim spadnie właśnie poniżej. No, na start chyba było siedemdziesiąt jeden, nie? To raczej nie spadnie do siedemdziesięciu, zdejm-, zdążymy go oswoić, bo szybko w miarę je.
Tak, parazaury są najprostsze.
No, także y, znowu robię cięcie i widzimy się za chwilę. Generalnie to oswoiliśmy już parazaura Jula Malagi, y, więc będę musiał wam zrobić cięcie, aż się ogarnie. Mam nadzieję, że to zrobi. I y, widzimy się za chwilę. Okej, już jesteśmy po przerwie. Generalnie y, udało nam się tylko jednego taka parazaura schwytać. Prawdopodobnie poza nagrywkami resztę ogarniemy, bo niestety dzisiaj bardzo późno robimy nagrywki. Jula już nie dała rady nagrywać, ja tego solo nie dam rady na razie zrobić, bo chcę jak najszybciej ogarnąć tą bazę, żeby wam pokazać. Także zabieram się do y, sklejania bazy, dlatego wam właśnie pokazuję, co jest za mną, żebyście nie widzieli. Zabieram się właśnie do budowy bazy i y, to by było na tyle. Będzie prawdopodobnie dogrywka parazaurów, tylko już później, kiedy będziemy oswajać na kibelsach, y, żeby pokazać tą różnicę. Także trzymajcie się, wiecie co robić, jak już się wam podobało. Cześć, cześć!